Jarek, jesteś gotowy? Sędzia są gotowi? No to trzy, dwa, jeden, start! Brawo, brawo! Niezwykły balans. I no hand. Pomimo tak młodego wieku, tak niskiego wzrostu daje z siebie naprawdę wszystko O, brawo, brawo Trochę się nie zmieścił, ale to ciągnie go do publiczności Brawo, brawo! Warto podkreślić, że Jarek ma... Brawo, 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 brawo.

Wcześniej to była tylko zwykła jazda na kolej. Brawo, brawo! Półtorej minuty do końca. Taki młody człowiek, a tak dużo z nim siły. Brawo, brawo! Chce się rzec, mały, ale wariat. I pięknie, pięknie. Minął to do końca. Jarek niedawno zmienił ramę. Gdzieś ostatnią. Tak ostro trynowo się zakatował w i, i połamało się. Brawo! O! Przepiękny kangur! Pół minuty do końca. Po twarzy Jarka widać niezwykłe zmęczenie, nie dziwię mu się. Brawo, brawo! 15 sekund do końca. 6, 5, cały brawo, Bravo, bravo, bravo! I koniec. Blagamy gotowy. 3, 2, 1, start! I rozpoczyna. I rozpocznij. I bardzo ładnie, z samego początku. Bravo, bravo! Piękny Nochander, o! Jeszcze, że klaskał. To chyba znak dla publiczności zrobić, coraz lepiej klaskałem. Wielkie brawa! Mm. Brawo, brawo! Tak mm. to jeszcze raz pokreślić, że Jarek ma tylko 14 lat. Więc jest to prawie najmłodszy zawodnik, ale wielkie umiejętności. Brawo, brawo dla niego!

On tego chce, on tego chce. I aaj, Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Wielki wielkim stilem, Widać, że wiele godzin spędzonych na treningu. Chcę się że połowa jego życia to chyba spędzona na treningu, bo on robi to z taką precyzją, So now you fucking know I'm knocking back your so the i the next One, two, three Get your money with the best so 10 times If you come to the party Baby, hold your liquor When you toss around that party Face on 15 and Zipp That reputation hang around Like the link on sticker We don't want that story <that> about you, know

20 sekund do końca, Jarek daje z siebie wszystko, jest bardzo zmęczony, i 10 sekund do końca, brawo, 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 następny zawodnik jest Wojdan Damian, koniec, koniec.